Dobry wieczór, kochani, witam Was bardzo serdecznie. Kochani, już dziesiątego listopada nakładem wydawnictwa Zaczytani ukaże się najnowsza powieść Jolanty Kosowskiej Bożonarodzeniowa Księga Szczęścia. Z tej okazji chciałabym Was serdecznie zaprosić do wysłuchania fragmentu powieści. Zapraszam. Początek grudnia. Maria. Weszłam do domu i odruchowo rzuciłam wzrokiem na stolik w przedpokoju. Nadal leżały na nim tylko trzy koperty. Zosiu, wyjmowałaś dzisiaj pocztę? Zapytałam córkę. Niczego nie było w skrzynce, odkrzyknęła, wychylając głowę ze swojego pokoju. Jej głos zmieszał się z głośnymi dźwiękami muzyki. Mogę iść z Magdą do kina? Możesz, odpowiedziałam odruchowo. Lekcję odrobiłam, byłam na spacerze z psem, zjadłam już obiad, meldowała posłusznie. Zadzwonię do taty, kiedy będę wsiadała do autobusu w centrum. Chcę, żeby wyszedł po mnie na przystanek. Powiedz mu, że będę około dziesiątej. Mówiła szybciej, niż zdążyłam ją o cokolwiek zapytać. Pospiesznie naciągnęła na siebie kurtkę, jakby w obawie, że się rozmyślę. Cmoknęła mnie w policzek, wybiegła z domu. Widziałam, jak idzie szybkim krokiem, ścieżką prowadzącą w kierunku furtki. Poprawiała czapkę na głowie i wkładała rękawiczki. Parę dni temu spadł pierwszy śnieg. Drzewa w ogrodzie były otulone białym puchem, który skrzył się w promieniach słońca. Gdzieniegdzie z gałęzi zwisały długie sople. Popołudniowe słońce rzucało niebieskie cienie. Było cudowne, grudniowe popołudnie. Takie, jakie lubię najbardziej. Odprowadzałam Zosię wzrokiem. Przy furtce odwróciła się i pomachała mi ręką. Przesłała buziaka. Już po chwili zniknęła za zakrętem naszej ulicy. Spojrzałam jeszcze raz na leżące w przedpokoju koperty. Coś nie gra, pomyślałam. Już od piętnastu lat piszemy do siebie listy bożonarodzeniowe. Wszystkie przychodzą na początku grudnia. Otwieramy je w dzień Wigilii. To taka nasza tradycja. Moja, Aśki, Leny, Rafała i Tomka. Kiedyś chodziliśmy do jednej klasy w ogólniaku. W czasach studenckich tworzyliśmy zgraną paczkę, chociaż studiowaliśmy na różnych uczelniach. Ja studiowałam matematykę na uniwerku, Joanna psychologię, Lena anglistykę i dziennikarstwo, Rafał medycynę, a Tomek weterynarię. Byliśmy wtedy nierozłączni, chociaż bardzo się różniliśmy. Poważna i odpowiedzialna Joanna, pełna szalonych pomysłów i wiecznie roześmiana Lena, spontaniczny Rafał, poważny Tomek i ja, patrząca na świat z ogromną rezerwą i dystansem.
Tańczyliśmy w klubach studenckich, przesiadywaliśmy w pubach, jeździliśmy na nartach, żeglowaliśmy na Mazurach, przewędrowaliśmy z plecakami Bieszczady, grywaliśmy w tenisa, jeździliśmy konno, przegadaliśmy niejedną noc, wypiliśmy razem niejedno piwo. Nasza przyjaźń przetrwała wszystko. Odwołany ślub Leny i Rafała, nieszczęśliwą miłość Tomka do Joanny, naszych partnerów, narzeczonych, mężów i żony. Przyjście na świat naszych dzieci, przeprowadzki i wyjazdy. Czas płynął, lata mijały, w życiu każdego z nas zmieniło się wiele, ale przyjaźń nadal trwa. Nie rozdzieliły nas czas ani odległość. Czasami spędzaliśmy ze sobą parę dni naszych wakacji. Za każdym razem u kogoś innego. Kiedyś byliśmy u Leny i Dawora w Chorwacji. Potem wszyscy przyjechali do mnie do Sobótki i od Ślęży zaczęliśmy zdobywać szczyty Korony Polski. Rok później spędziliśmy tydzień u Joanny w Dreźnie. Szalone wędrówki po Szwajcarii Saksońskiej, wieczory na drezdeńskiej Starówce, wyprawy rowerowe wzdłuż brzegów Łaby, podróż parostatkiem, długie wieczorne rozmowy. Kiedyś pojechaliśmy na trzy dni do Rafała. Zauroczył nas i zaczarował Kraków. Z biegiem lat jeszcze bardziej brakowało nam na wszystko czasu. Dom, rodzina, praca, nowe plany, cele i marzenia. W tym roku, w tym roku wiosną Asia, Tomek, Rafał spędzili kilka dni u Leny w Zadarze. Na co dzień nie mieliśmy czasu na kontakt. Czasem wieczorem posurfowałam po internecie, zajrzałam na Facebooka, polubiłam parę ich fotek, gdzieniegdzie wpisałam komentarz. Co roku pisaliśmy do siebie listy bożonarodzeniowe, a w nich umieszczaliśmy wszystko, co było ważne w naszym życiu i co wydarzyło się w mijającym roku. Zbliżały się święta, a nadeszły tylko trzy listy. Brakowało listu od Leny. Z dnia na dzień niepokoiło mnie to coraz bardziej. Wybrałam numer Aśki. Coś się stało? Zapytała przerażona, słysząc mój głos w telefonie. Mam nadzieję, że nic, powiedziałam pospiesznie. Chciałam pogadać. Zadzwonię później, wyszeptała Aśka. Pracuję. Właśnie jestem u klientki. Nie mogę rozmawiać. Powiedz tylko, czy dostałaś list od Leny. Nie, odpowiedziała pospiesznie. Wszystkie inne już doszły.
Rozłączyłam się. Aśka kilkanaście lat temu wyjechała do Drezna. Do psychologii dorobiła sobie studia podyplomowe z psychosomatyki i psychoterapii. Krótko popracowała jako psychoterapeutka, ale leczenie depresji, zaburzeń zachowań, ataków paniki i stanów lękowych zaczęło ją z czasem za bardzo przygnębiać. Wdzierało się siłą w jej prywatne życie i odciskało ślad na teraźniejszości. Jakiś czas temu wpadła na pomysł, jak zmienić swoje zawodowe życie. Założyła firmę, która zajmuje się kreowaniem postaci. Znalazła sobie niszę na rynku. Została projektantką ludzkich osobowości. Szokującą, prowokującą, bulwersującą i kontrowersyjną. Uczyła zachowań, które miały podkreślić osobowość, wyróżnić z tłumu, pozwalała piąć się po szczeblach zawodowej kariery, zapadać w pamięć. Uczyła postaw, które dookreślały ludzi i zmieniały ludzką naturę. W jej gabinecie psychoterapii rodzili się bezwzględni ludzie sukcesu. Do stylu zachowania umiała dopasować szczegóły. Wszystko musiało tworzyć jedną, niczym niezłam, niezłamaną, nie, nie budzącą żadnych wątpliwości doskonałą całość. Żadnych dwudźwięków, niedopowiedzeń i złudzeń. Fryzura miała dokładnie pasować do żakietu i butów i przemyślanych dodatków. A to wszystko do nowej, wymodelowanej i stworzonej zależnie od oczekiwań klienta natury. Kiedyś poprosiła ją o radę. Chciała wiedzieć, co powinna zmienić w sobie, żeby mogła lepiej panować nad uczniami w czasie lekcji. Młodzież wchodzi mi na głowę, śmieje się za moimi plecami, opowiada niestworzone historie, bazując na mojej łatwowierności, wykorzystuje moje dobre serce. Wyrzucałam z siebie jednym tchem wszystko, co mnie bolało. Myślałam, że mnie pocieszy i uspokoi. Powiedziała zupełnie coś innego. Dużo trzeba zmieniać, stwierdziła chłodnym głosem. Jako przyjaciółka jesteś cudowna, dodała, jakby to stwierdzenie miało osłodzić całą resztę, którą chciała dopowiedzieć potem. Ale nie można przyjaźnić się z całym światem. Świat na to nie zasługuje i tego nie docenia. Ludzie często zachowują się gorzej od zwierząt. Atakują, niszczą i wykorzystują słabszych. Nie możesz być słaba. To tak jakbyś chciała, żeby ktoś ci to kopał. Jako nauczycielka jesteś za miękka, za łagodna, zbyt wrażliwa, rozmazana i rozciapana. Po prostu nijaka, powiedziała jednym tchem. Aż tak źle? Zapytałam zaskoczona. Źle. Każdy może wdepnąć cię w glebę i zniszczyć. Byle małolata uważa się za lepszą od ciebie. Nie możesz chodzić do szkoły w dżinsach i niemodnym, wypłowiałym sweterku. Nie możesz mieć na głowie staromodnej, trwałej ondulacji, której nie zdążyłaś okiełzać i wygląda jak wielkie ptasie gniazdo.
Nie możesz mieć pomadki do ust na zębach, wyliczała bezlitośnie. Jesteś z tym wszystkim bardzo kochana, ale nie dla nich. Dla nich jesteś zaniedbaną czterdziestolatką, którą mogą bezkarnie niszczyć. Jesteś powodem do kpin i żartów. Nie jesteś nikim ważnym, nikim, z kim powinni się liczyć, nikim, kogo powinni szanować, wyliczała bezlitośnie. To nie ta młodzież, nie te czasy. Musisz trzymać ich na dystans, nie pozwolić im zbliżyć się do siebie, wysokim murem oddzielić ich od swojej prywatności. Musisz być wyniosła w sposobie bycia, staranna i elegancka w ubiorze. Powinnaś mieć do nich dystans, nauczyć się ukrywać emocje. Musisz im pokazać, że wykształcenie przełożyło się na twoje życie. Jesteś kimś, wzorem, do którego powinni dążyć. W pierwszej chwili poczułam się urażona. Ukuło mnie to i zabolało. Miałam ochotę się rozłączyć. Czułam łzy pod powiekami. Nigdy, nikt dotąd tak mnie nie podsumował. Zrobiła to moja przyjaciółka Joanna. Wiem, że prawda w oczy kole, dotarły do mnie słowa Asi. Ludzie płacą mi słone pieniądze nie za kłamstwa o sobie, tylko za późniejszy sukces. W mojej pracy nie chodzi o to, żeby klienta głaskać po głowie i mówić, że jest cudowny. Tak było w poprzedniej. Teraz nie rozczulam się nad nikim. Cel jest jeden. Sukces. I tylko ten sukces powinien się liczyć. Spróbowałyśmy. Asia chciała stworzyć ze mnie pozbawioną skrupułów nauczycielkę w idealnie dopasowanym żakiecie, modnym topie i w butach na wysokich obcasach. Chciała stworzyć profesjonalistkę o jasnych poglądach, nie ulegającą zbędnym emocjom i trzymającą dystans. Nie do końca jej się to udało, ale i tak dokonała rzeczy niesamowitej. Potrafiła zapanować, potrafiłam zapanować nad klasą i nie pozwalałam sobą manipulować. Nie słyszałam już śmiechu za plecami ani niestosownych uwag. Moim uczniom ta zmiana też wyszła na dobre. Zaczęli bardziej przykładać się do matematyki. Jest nieźle, mówiła Joanna. Musi być jeszcze lepiej. Młodzież nie potrzebuje głaszczących po głowie nauczycieli. Potrzebuje godnych naśladowania wzorców i autorytetów. Nie malkontentów i nieudaczników, a ludzi sukcesu. Asia twierdziła, że to, co osiągnęłam, to stanowczo za mało, że przede mną jeszcze sporo pracy, bo inaczej będę należała do nielicznej grupy niereformowalnych klientów, którzy przeszli przez jej gabinet, pozostawiając po sobie uczucie porażki. Myślę, że słowa były tylko słowami, a Joanna tak naprawdę cieszyła się z tego, że i tak sporo udało nam się wspólnie osiągnąć.
Aśka w swojej pracy jest niesamowita. Pomaga zmieniać ludziom ich wizerunek, tworzy ich na nowo, zgodnie z ich marzeniami, planami, celami i wyobrażeniami. Realizuje się w tej pracy, a przy okazji zarabia niezłe pieniądze. Sama też się trochę zmieniła. Stała się przebojowa, przedsiębiorcza i zaradna. Ubiera się teraz zupełnie inaczej niż kiedyś. Jest zmysłowa, delikatna, czarująca i wabiąca. Takie niespójne połączenie zawodowego, twardego profesjonalizmu ze słodyczą i delikatnością bezradnej kobiety. Układanie własnego prywatnego życia nie za bardzo jej wychodzi, bo jedna nowa znajomość goni następną, a rozstanie goni za rozstaniem. Aśka twierdzi, że szuka ideału, zaś chaos w jej prywatnym życiu nie ma wpływu na pracę zawodową, bo w końcu nie ma układać swojego życia, lecz życie swoich klientów. Układanie i wygładzenie życia innych wychodziło jej bardzo dobrze. Moje rozmyślania przerwał dźwięk nadchodzącej wiadomości. Aśka. Też martwi się brakiem listu od Leny. Postanowiłam zadzwonić do Tomka. On też musiał być jeszcze w pracy, bo w tle słyszałam ryk krowy i beczenie owiec. Czy doszedł do ciebie list od Leny? Zapytałam. Co mówisz? Starał się przekrzyczeć głośne dźwięki. Czy masz już wszystkie listy bożonarodzeniowe? Nie, nie mam jeszcze od Leny, odpowiedział. Czy coś się stało? Zapytał z niepokojem w głosie. Nie wiem, ale to dziwne. Może poczta zaszwankowała, powiedział niepewnie. Wątpię, przecież Lena zawsze wysyła priorytetem listy polecone. Nie udało się porozmawiać. Ryk krowy zagłuszał wszystko. Tomek coś burknął, że odbiera poród cielaka i że szykuje się do cesarskiego cięcia. Rozłączyłam się. Tomek po studiach wyjechał z Wrocławia. Ożenił się z Anią, koleżanką z roku. Kupili dom na Podkarpaciu. Był w nie najlepszym stanie i sporo czasu minęło, zanim mogli w nim zamieszkać. Ale dla nich ważniejsze od tego domu było obejście. Do realizacji swoich marzeń i planów potrzebowali obory, stodoły, stajni i pastwiska. Z czasem powstało gospodarstwo agroturystyczne połączone z lecznicą dla zwierząt. Kiedyś spędzaliśmy tam nasze krótkie wakacje. Było niesamowicie. Jakby czas nagle zwolnił, problemy dnia codziennego się oddaliły, a my wszyscy przestaliśmy się spieszyć. Poranki z pianiem koguta, mleko prosto od krowy.
Twarł ugrobiony w domu, dwa przyjazne psy biegające po podwórku, kot Maciek, koza Zuza, konne wycieczki, piesze wędrówki, wieczory na wierskim ganku, ogniska i uśmiechnięty Tomek. Dzisiaj Tomek był poważny. Myślę, że i jemu brak listu od Leny wydał się czymś dziwnym. Wszystkim nam od paru let, lat Lenka leżała na sercu. Każdy z nas martwił się o nią po swojemu. Przed pięcioma laty w wypadku samochodowym zginął jej mąż. Jakiś pijany kierowca wyjechał nagle z bocznej drogi. Dowar odruchowo odbił kierownicą. Samochód uderzył w przydrożne drzewo. Żył jeszcze, kiedy nadjechała karetka pogotowia. Umarł w drodze do szpitala w Dubrowniku. Lenka została sama z córką. Mila miała wtedy dziewięć lat. Lenka postanowiła zostać w Chorwacji. Twierdziła, że dla Mili Chorwacja jest bliska sercu, że tam dziewczynce będzie łatwiej i lepiej. Tam ma znajomych, przyjaciół, sąsiadów i dom, w którym czuje się bezpiecznie. Nagle dzisiaj we mnie wszystko odżyło. Lęk, niepokój, bezradność. One były tam same. Lenka z córką mieszkają w Zadarze. Rodzice Davora daleko od nich w Dubrowniku. Davor nie miał rodzeństwa. Czułam, jak narasta we mnie niepokój. Od kilku tygodni nie widziałam na Facebooku żadnych nowych wpisów Mili. Żadnych zdjęć, żadnych postów. Włączyłam komputer. Odnalazłam profil dziewczynki. Nic nowego. Ostatnie zdjęcia miały datę z końca września. Na żadnym z nich nie było Lenki ani Mili. Tylko zachody słońca nad zatoką Kvarner robiły wrażenie, ale nagle wydały się dziwnie smutne i melancholijne. Zwykle na zdjęciach znajdowały się roześmiana Lenka z radosną Milą. Tym razem było inaczej. Przesadzam, pomyślałam. Niepotrzebnie się napędzam. Nic się nie stało. Listy utknęły gdzieś w drodze. Ta myśl mnie nie uspokajała. Z minuty na minutę mój niepokój zaczął przeradzać się w lęk i coraz bardziej sprecyzowany strach, że coś złego musiało stać się w Chorwacji. Wybrałam numer telefonu Lenki. Usłyszałam, że abonament jest chwilowo niedostępny i serce zabiło mi mocniej. Lęk chwycił mnie za gardło i nie chciał puścić. Zadzwoniłam do Rafała. Dostałeś list od Leny? Zapytałam bez żadnego wstępu. Nie wiem, odpowiedział. Jak to nie wiesz? Spytałam zaskoczona. Właśnie wracam z kongresu w Pradze. Nie było mnie przez kilka dni w domu. Nagle w telefonie rozległ się dźwięk klaksonu, a po nim kilka siarczystych przekleństw. Rafał musiał jechać samochodem.
Ktoś zapewne mu wyjechał i zablokował drogę. Niektórzy ludzie to samobójcy. Usłyszałam po chwili. Warunki są fatalne, pada śnieg, świata Bożego nie widać, a kretyn wyprzedza na trzeciego. W jego głosie czułam zdenerwowanie. Wpadłem, wpadłem w poślizg. Już myślałem, że będzie po mnie, że nie uda mi się wyprowadzić. Mówił wzburzonym głosem. Dlaczego pytasz o Lenę? Zapytał po chwili. Nie dostałem jeszcze od niej listu. Wiem, że Joanna i Tomek też nie dostali. To trochę dziwne. Nie przesadzaj, mruknął. Może nie miała czasu napisać. Nie można z nią nawiązać kontaktu na WhatsAppie, a przed chwilą nie odpowiadał jej telefon. Abonent jest chwilowo niedostępny. Dodałam. Nie napędzaj się, przerwał mi. Może jest czymś bardzo zajęta. Jak coś pisze, to świat dla niej nie istnieje. Myślę, że przytłoczyła ją praca. Gdybał. Ostatnio prowadzi dwa różne działy w miejscowej gazecie. Pamiętasz? Opowiadałem ci o tym, kiedy wiosną wróciliśmy z Asią i Tomkiem z Chorwacji. Piszę też kolejną książkę. Może masz rację, powiedziałam bez przekonania. Coś dziwnego było w głosie Rafała, jakby i on zaczął się niepokoić. Dam ci znać, jak dojadę do domu. Po dwóch godzinach otrzymałam wiadomość. Rafał, nie mam listu od Leny. Kochani, muszę wam powiedzieć, że czytając książkę nie sposób się wzruszyć. Nawet teraz, kiedy czytałam ten fragment, czułam, że y, ciepnie mi skóra na ciele. Jest to niezwykle, niesamowicie przepełniona emocjami powieść. Gorąco wam ją polecam i już teraz serdecznie was zapraszam siedemnastego listopada na mój profil Zaczytana Ewelka, na którym odbędzie się spotkanie z autorką tej książki, z Jolą Kosowską, którą ja osobiście darzę ogromnym szacunkiem, uznaniem i miłością. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam cieplutko.